Jesteś mieszkańcem Bykowiny i urodziło Ci się dziecko? Możesz się tym pochwalić na stronie internetowej moja bykowina kropka p l. Masz ciekawe zainteresowania? Pokaż je na forum publicznym. Wszyscy mieszkańcy Bykowiny od kilkunastu dni mogą kontaktować się między sobą drogą internetową.
Strzeliliśmy się, że tak powiem, w niszę. Ludzie już są zmęczeni polityką w Warszawie i żyją tutaj tymi sprawami, które ich dotyczą. Najważniejsza jest ich ulica, ich rodzina, ich po prostu kochana Bykowina. I paru zapaleńców z Bykowiny zebrało się, żeby coś takiego stworzyć. Jest portal, powiedzmy, Nasza Klasa, a my chcemy mieć moją Bykowinę.
Strona to na dzień dzisiejszy kilka wpisów, linki do miejskich witryn internetowych, prognoza pogody czy fakty związane z historią dzielnicy Bykowina, o których nie zawsze wiemy. Swoje teksty na stronie umieszcza także kabareciarz Marian Makula.
Kiedyś ludzie chodzili, na przykład kobiety się spotykają w maglu, nie? W maglu czy tam w sklepie, na przykład na Bykowinie się chodziło do Krzyśki chyba na warzywa, żeś się grińco kupowało. Teraz, teraz ludzie do mangli nie chodzą, bo mają pras, prasowalnicę mają w domu, ale mają internet i to zawsze tam te ciekawe rzeczy, które się dzieją wokół nas. My, my często nie zdajemy sobie sprawy, co się dzieje w najbliższym obok, w domu i tak dalej. A jak będziemy mieć ten internet, to się dowiemy, kto kim jest, co i jak, jakie rzeczy się dzieją, bo ludzie często narzekają, a tu się nic nie dzieje na tej Bykowinie, czekaj, a nie wiedzą, że na przykład obok jest jakieś, jakieś ciekawe spotkanie albo coś, projekcja, czy w Domu Kultury coś się dzieje, czy będzie jakaś impreza, nie orientują się.
Radny Jan Wyżgoł stwierdził kiedyś, że Ruda Śląska jest miastem bardzo specyficznym. Mieszkańcy miasta bowiem wpierw akcentują przynależność do dzielnicy, następnie do miasta. Tego typu strony są świetnym przykładem, że losy dzielnic są dla nas ważne i zdaniem pomysłodawców powinny powstawać częściej.
Stwórzmy portale dzielnicowe, a później połączmy je, że tak powiem, linkami i stworzymy taką ogólnodzielnicową platformę informacyjną.
Wszystkich zainteresowanych wyglądem strony i informacjami na niej zawartymi zapraszamy pod adres w w w kropka moja bykowina kropka p l.